Witam serdecznie, szczęść Boże. Dzisiaj obchodzimy wielkie święto, święto wszystkich świętych. Myślimy sobie często, być może sobie myślimy, ja tak teraz zgaduję, że to nas nie dotyczy. To nie jest nasze święto, to jest święto tych, którzy są tam już w niebie, są święci. A my z reguły raczej nie chcemy być święci, bo to obciach. Co ty taki święty jesteś, taka święta? Nie, nie chcę być święty, chcę być tak pomiędzy. Nie chcę być zły, chcę być dobry. O, to wystarczy, nie? No ale wiemy o tym, że ta nasza dobroć jest słaba. Nawet jeśli nikogo nie okradłeś, zabiłeś, nie zgwałciłeś, to nie jesteś dobry, wystarczająco dobry. Masz być święty. Czyli jaki? Taki jak Bóg. Ja mogę być taki jak Bóg? No pewnie. Czy ja mogę być doskonały? Bez zarzutu? Pewnie, że możesz być doskonały bez zarzutu. Jak to zrobić? No Jezus dzisiaj daje receptę w Ewangelii Mateusza. Za chwilę przeczytamy tę Ewangelię. Ale ja muszę być święty już? Nie mogę na przykład tuż przed śmiercią się nawrócić i stać się świętym tak w ciągu jednego dnia? Możesz tego nie osiągnąć. W ciągu jednego dnia możesz nie dać rady być doskonałym. Możesz nie dać rady załatwić wszystkich spraw. Dlatego dziś, teraz, dopóki jeszcze jest to dziś, podejmij decyzję o świętości, żeby wejść do nieba, do Królestwa Niebieskiego. Bo nic nieświętego tam nie wejdzie. Nic nieczystego, nic niedoskonałego nie ma udziału z Bogiem. Nie wejdziesz do Królestwa Niebieskiego. To może załapie się do czyśćca. A jeśli się nie załapiesz do czyśćca, to będziesz potępiony, będziesz potępiona. Więc dziś trzeba się wziąć do roboty. Oczywiście nie jesteśmy sami. I nie mówmy, że ja już taki jestem, ja już się nie zmienię. Mam już tyle, tyle lat, ja już się nie zmienię. Spójrzmy na Stary Testament, na Nowy Testament. Abraham miał tyle lat, 74 lata czy 75 lat. Miał wtedy jeszcze na imię Abram i Bóg go tak zmieniał, że stał się ojcem wiary. Był przyjacielem. Nazwany został przyjacielem Pana Boga. No, 74 lata, to trzeba tak dużo zmienić w sobie. No, musiał w sobie dużo zmienić. Poczytajcie tę historię Abrama, a później Abrahama. Zobaczycie, ile w nim musiało się zmienić. Dobra, wracamy do tej recepty. Recepta na świętość brzmi tak.
Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do niego jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami. To nie jest dla wszystkich. To jest dla tych, którzy wchodzą na tę górę. Dla tych, którzy chcą. To nie jest dla wszystkich. Jeśli nie chcesz, to wyłącz ten filmik. Nie ma sensu tracić czasu. Rób, co chcesz. Jeśli chcesz być kimś innym, chcesz być wyjątkowym, chcesz być doskonały, to posłuchaj. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Co to znaczy? Tak przekładając na polski, <laughs> nasz język taki potoczny. Nie chcę być bogaty, nie chcę ja decydować, co jest dobre, co jest złe. Nie chcę mieć w ręku tego jabłka, że tak powiem, tego owocu poznania dobra i zła i powiedzieć, ja wiem, co jest dobre. Odkładam to poznanie i przyjmuję poznanie tego, który jest święty. Jezusa. Jezus niech mi powie, co jest dobre, co jest złe. Wtedy staję się ubogi, wtedy idę za Nim. Idziemy dalej. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. No dokładnie. Często musimy walczyć, cierpieć. I z tego powodu jesteśmy smutni, bo nie podoba nam się to, jak prowadzi nas Jezus. Bo to się wiąże z płaczem, z cierpieniem, ze zmianą, a zmiana to jest cierpienie, a to boli. Zmiana z przyzwyczajeniami, z przyzwyczajeniami, zmiana myślenia. Całe życie tak myślałem. I to jest złe? Tak. <laughs> Jezus mówi, zmień to myślenie. To będzie trudne. No i będziesz z tego powodu smutny. Ale ten smutek zamieni ci się w radość. Idziemy dalej. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Oj, my nie chcemy być cisi często. My chcemy sami załatwić sprawę, sami wziąć życie w swoje ręce i sami decydować. Czasami chcielibyśmy krzyczeć na ten samochód, który przejeżdża obok nas i prawie nas przejechał. I pięści się zaciskają, nie jesteśmy łagodni. Często i gęsto nawet nie myślimy o tym, że można inaczej myśleć, można się inaczej w emocjach zachowywać, że można panować nad swoimi emocjami, a nie, że emocje panują nad tobą. Ej, wyluzuj. Co wyluzuj? To jest ważne. Dla mnie to jest ważne. No tak, ale możesz pomyśleć inaczej. Weź głęboki oddech. <laughs> O, wkurzam się, nie? Nie wkurzaj się. Po co się wkurzasz? Jezus też mógłby się cały czas wkurzać. Nie wkurzał się. Czasami się wkurzał, ale szybko mu przechodziło. W najważniejszym momencie, kiedy wisiał na krzyżu i najwięcej cierpiał, się nie wkurzał wtedy. Wtedy był cichy i pokorny i łagodny. Ty też możesz. Jeśli chcesz. Idziemy dalej. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Nie ja wymierzam sprawiedliwość. Pragnę tej sprawiedliwości, ale oddaję ją Bogu. I dlatego błogosławię tym, którzy mnie oczerniają. Błogosławię tym, którzy są niesprawiedliwi. Nie ja jestem sędzią od wymierzania sprawiedliwości. Niech Bóg wymierzy sprawiedliwość. Oczekuję jej i wierzę w to, że On to zrobi. Idziemy dalej. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Dokładnie. Jestem miłosierny. Chcę być miłosierny. Muszę być miłosierny, żeby samemu miłosierdzia dostąpić. Mam przebaczać 77 razy, czyli zawsze, nieustannie. Być gotowym do tego, żeby przebaczyć, żeby zacząć od nowa relację, która się zepsuła. Wybaczyć temu, który mnie skrzywdził i to bardzo mocno. Jeśli tego nie będzie we mnie, doszedłem już do połowy i mogę spaść z tej drabiny i nie osiągnę tego celu, jakim jest świętość, czyli doskonałość. O Boże, <laughs> trudne, nie? Idziemy dalej. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Muszę pamiętać, że mam w sobie dużo drobnych, takich małych niedociągnięć, niedoskonałości. Dlatego spowiadam się na każdej mszy, myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Nie okradłem, nie zabiłem, nie zgwałciłem, to jest za mało. Są jeszcze takie rzeczy, które brudzą moje serce, brudzą mnie. Muszę być czyściuteńki. Po to Bóg dał nam te wszystkie sakramenty, żeby nas oczyszczać nieustannie. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Chyba nie trzeba tego tłumaczyć, co? Idziemy dalej. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Tego też chyba nie trzeba tłumaczyć. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was i gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Z mego powodu, to jest najważniejsze, z Jego powodu. Bo może być tak, że ktoś mówi źle o nas, ale z naszego powodu, a nie z powodu Jezusa. Że my naśladujemy Jezusa i jesteśmy podobni do Niego w tych wszystkich punktach, które przeczytaliśmy przed chwilą.
Możemy być prześladowani ze względu na naszą głupotę, na naszą złość, na naszą niecierpliwość, na nasze grożenie pięścią. Z tego powodu często jesteśmy prześladowani i ciągani po sądach. To nie jest ten punkt. Z jego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o nas. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Przykład. Rozmawiam z kimś, no i ta rozmowa jest trudna. Ten człowiek mnie wyzywa i tak dalej. Więc ja co robię? Ja go nie wyzywam, chociaż chciałbym. Ciśnie mi się masę słów na język, nie robię tego i mówię mu, wiesz co, będę się za ciebie modlił. Niech ci Bóg błogosławi. Dobrze ci życzę, naprawdę. Chociaż to nie jest proste, nie? No i ktoś może powiedzieć, puknij się w czoło, a ty jesteś głupi i myślisz, że Bóg istnieje. Idź ty taki, ten wasz kościół. No i to boli, nie? To strasznie boli. Ale przetrwaj to. Już jesteś na drodze do doskonałości. Okej, dobra. To nie pogadamy, nie? Do widzenia. Trzymaj się. Boże, ratuj, ratuj. No to już jest dobre, to już jest bardzo dobre podejście takie, nie? Żeby zrobić coś takiego. Ktoś cię oskarża, ktoś pluje ci w twarz, a ty jak Jezus. Smucisz się z tego powodu. Tak, cierpisz z tego powodu. Jest ci źle z tego powodu. Przetrwam to. Przetrwam to, bo chcę być doskonały. Bo mój Pan tak robi. I teraz trzeba poznać Ewangelię. My mało znamy Ewangelię. Naprawdę mało znamy Ewangelię. Nie mówiąc nic o Starym Testamencie. Czytamy urywki albo słuchamy tylko Ewangelii na mszy świętej. To za mało. Naprawdę to jest za mało. Tam powinniśmy już przyjść przygotowani. Już powinniśmy wcześniej przeczytać więcej niż ten fragment, który usłyszymy i już sobie pomedytować nad tym fragmentem, poczytać jakieś dobre komentarze i wtedy to będzie się w nas utrwalało i wtedy będziemy wiedzieć na pewno, czy Jezus powiedział tak i tak, czy nam się wydaje, że Jezus tak powiedział. Bo może nam się wydawać, że Jezus tak powiedział. Na przykład Jezus przecież się gniewał. No tak, ale kilka razy.
Kilka razy, a nie cały czas. A ty możesz się gniewać cały czas. Możecie nosić nieustannie. I czy to będzie doskonałe? No bo Jezus się gniewał, więc ja też się gniewam, nie? Nie, no i to jest wtedy niedoskonałe. Dobra, znowu gadam długo. Ostatnie, co chcę powiedzieć. Chcesz być święty, to wiesz, co masz zrobić. Nie chcesz, to rób, co chcesz. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.